Cześć! Dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć sekret w wodospadzie. <clears throat> A tym, słuchajcie, sekretem, to zaraz wam pokażę. Tym sekretem to będzie ten typek. Tak, w tym sekrecie będzie ten typek. Ja sobie zespawnię tutaj inną łódkę. Na przykład Balloon Boat. No i słuchajcie, tak. Właśnie tym sekretem będzie ten ludzik. Po prostu musicie pożeglować i do tego musicie mieć silnik. Do tego sekretu potrzebujecie silnika. Ja odpalę sobie balony. <clears throat> Poczekajcie, bo chyba... A nie, dobrze lecę. Dobrze. A więc musicie polecieć do tego na lewo wodospadu. Do tego wodospadu na lewo musicie polecieć. I łódką nie da się w niego wlecieć. Musicie wysiąść z łódki, wejść tędy do wodospada. No. I jesteśmy w wodospadzie. Teraz za tymi drzwiami znajduje się ten koleś. To tu mamy podpowiedzi. Żółty kolor, to naciskamy żółtą książkę. I tu też są podpowiedzi. Czerwony też możemy, ale nie wiem. Ja wolę po kolei. Czerwony. Właśnie, różowy. Niebieski. I zielony. Dobra. Mamy i za tymi drzwiami wystarczy dotknąć tego typka. <clears throat> Ja już go akurat zdobyłem. Jeśli wam się podobało, to zostaw łapkę do góry i pa!